Siemanko, witajcie na kanale GiT, z Wami Doman. Zapraszam na test soundbara BOSE 700. Mówimy tyle o sprzętach z najwyższej półki, że gdzieś tam są takie mityczne, drogie soundbary, więc w końcu czas jeden z takich modeli przetestować. 700 w bardzo wysokiej cenie. Na właściwy test jeszcze przyjdzie czas. Zajrzyjmy najpierw do zestawu. Oczywiście soundbar wcześniej wypakowany w białej wersji kolorystycznej, jeszcze czarna też jest na rynku dostępna. Poza tym mamy przewód zasilający, który już gdzieś tam z tyłu jest, bo soundbar podpięty, ale żeby pokazać, odpiąłem jeszcze między innymi tutaj optyka, bo jest kabel optyczny. Najczęściej, szczerze powiedziawszy, właśnie z tej metody podłączenia korzystałem, ale poplątało mi się teraz wszystko i spadaj tutaj. Mamy też HDMI, mamy ARCA, więc gdyby ktoś chciał sobie podpinać w ten sposób, też nie ma problemu. No i mamy, słuchajcie, w zestawie również takie urządzonko, może być opaską na włosy, do włosów, ale może być też przede wszystkim narzędziem do kalibracji tego soundbara. W aplikacji BOSE sobie kalibrujemy, ale moim zdaniem to kalibracja to taka, a może się komuś przyda. A, no i jeszcze w zestawie mamy papierologię i oczywiście pilot. Pilot jak od jakiegoś zaawansowanego systemu multimedialnego. Wielki, a zaraz go omówimy. I ciężki też jest. Nie ma co ukrywać. BOSE 700 to moim zdaniem, to już na początku powiem, najładniejszy soundbar dostępny na rynku, zwłaszcza w białej wersji kolorystycznej. To, jaką wagę przyłożono tutaj do wykończenia tego produktu, naprawdę zasługuje na niesamowitą pochwałę. I też materiały, no bo słuchajcie, cały górny panel to jest tafla szkła. To jest tafla szkła, która mocno się nie rysuje, którą łatwo wyczyścić, która wygląda niezwykle gustownie i elegancko. W czarnej wersji kolorystycznej też jest to ładne, ale biała mi się bardziej podoba. Front i boki to metalowa w całości maskownica. Taka troszkę matowa ta maskownica też bardzo stylowo wygląda. Co skrywa, zaraz się dowiecie. W dolnych partiach natomiast oczywiście mamy tutaj już trochę tworzywa i mamy też dwie gumowe nóżki, mamy sporo śrub, które gdzieś tam tutaj będą skrywać tę elektronikę. No i w tylnych partiach też mamy oczywiście tworzywo, a tutaj sporo elementów, które za chwilę omówimy, bo warto powiedzieć o wadze i wymiarach. Niespełna 5 kg waży ten soundbar, a zatem jak na tylko i wyłącznie soundbar to jest naprawdę ciężki. 5,72 cm wysokości, niespełna 98 cm szerokości i około 20 cm głębokości. No ja muszę Wam powiedzieć, że trochę się zasmuciłem, bo ja musiałem ten soundbar testować na podłodze niestety. Mam małą szafkę stosunkowo na telewizor. W moim Samsungu nóżki są bardziej do środka. Tutaj u Burzyka w Sony są na bokach, więc soundbar, nawet jeszcze setka tu by się spokojnie, podejrzewam, zmieściła pod tym telewizorem. No a tutaj już niestety Ten soundbar u mnie się nie mieścił, musiałem go albo trochę krzywo stawiać, albo stawiać go na podłodze. Nie zmierzyłem dobrze, wziąłem do testów. Nie powiem, że żałowałem, bo nie żałowałem oczywiście tego okresu spędzonego z tym głośnikiem, no ale niestety ciężko go było gdzieś tam umiejscowić. No mimo wszystko, czy go postawicie w pokoju, czy go postawicie w salonie, to będzie plus 10 do lepszego wyglądu tego pomieszczenia. Porozmawiajmy troszkę o wejściach w tym soundbarze, bo ma ich zdecydowanie sporo na tylnym panelu. Na górnym natomiast mamy taką minimalistyczną bose'ową regulację, czyli przycisk, który oczywiście będzie między innymi tutaj odpowiadał za sterowanie, no ale to wszystko w jednym. No i mamy, słuchajcie, też mikrofonik, bo jest to głośnik, który w wybranych regionach umożliwia nam sterowanie głosem, także mikrofon wbudowany być musi. A z tyłu prawdziwe centrum zarządzania. Mamy tutaj audio HDMI ARC, mamy gniazdo Ethernet, no bo możemy oczywiście podłączyć sobie ten system bezprzewodowo albo przewodowo do naszego systemu. Mamy gniazdo na przewód optyczny, mamy wejście zasilania, mamy USB, ale tylko serwisowe. Mamy tutaj wejście Adaptic. Adaptic to jest właśnie to skonfigurowanie, kalibrowanie na początku głośnika. Mamy też tutaj przewodowy moduł basowy, czyli możemy podłączyć sobie jeszcze tutaj opcjonalnie coś mocnego, żeby basem łupało, i przewodowy Ear Blaster. Pilot do tego soundbara też jest naprawdę zaawansowany technologicznie jak na piloty. Słuchajcie, przede wszystkim na pierwszy rzut oka wygląda, że jest bardzo minimalistyczny, tylko tu jakiś włącznik, regulacja głośności, przewijanie, ale pilot ma wbudowany czujnik, który wykrywa ruch, podniesienie pilota. Wówczas na tym pilocie pojawiają się dostępne opcje. Co jest ciekawe, oczywiście jest to pilot, no, który generalnie dostosowuje się też do tego, czy mamy już podłączony cały ten zestaw, czy tylko częściowo jest podłączony na przykład sam soundbar. Szybko strasznie znika nam tutaj podświetlenie pilota. Pojawiają się tylko te opcje na nim, które potrzebne są do obsłużenia na przykład soundbara albo całego zestawu. No i oczywiście tutaj mamy wszystkie źródła, możliwość przełączania się pomiędzy Bluetoothem, pomiędzy połączeniami przewodowymi, które tutaj są dostępne. Możemy naprawdę tutaj sporo zrobić z pozycji tylko i wyłącznie tego pilocika. Ciężki, solidny, ale niestety minusem jest to, że tutaj mamy gumowy materiał, który strasznie się brudzi. Jedna rzecz odnośnie konstrukcji, o której zapomniałem wspomnieć. Mamy tutaj też mocowanie na haki, więc możemy sobie nie tylko postawić, ale też w troszkę inny sposób ten soundbar zamontować. Burzyk spojrzał na sufit, ale na suficie raczej montować nie zalecam. Porozmawiajmy troszkę, co pod tym szklanym panelem, co skrywa też ta metalowa maskownica. Oczywiście BOSE jak to BOSE nie podaje nam praktycznie w ogóle specyfikacji technicznej, a zatem nie powiem nic o watach, paśmie przenoszenia i tym podobnych. Natomiast wiemy, bo na zdjęcia możemy spojrzeć, ja tego soundbara nie rozbierałem, że mamy tutaj aż 4 głośniki średniotonowe, mamy jeden głośnik wysokotonowy i uwaga, to co z tyłu widzicie, to nie są klasyczne bass refleksy, to są tunele rezonansowe, które wykorzystują technologię Quiet Port. BOSE twierdzi, że to po to, by zmniejszyć zakłócenie basu. A skoro jesteśmy przy basie, za chwilę to posłuchacie. Jedna mała taka ciekawostka, zastrzeżenie. Soundbar po pierwszym podłączeniu do telewizora poprzez optyka, no ogólnie po pierwszym podłączeniu czy też do Bluetootha, czasem jakby tak nie do końca się załączał. To znaczy średnie, wysokie tony ok, ale niskie tony jakby ich nie ma. Jak zresetujemy głośnik po tym pierwszym podłączeniu, jeszcze raz go włączymy, to wszystko załapuje. Nie wiem, może jestem jakimś ignorantem audiofilskim i to jest jakiś system specjalny, no ale tak jest to warte odnotowania. A teraz muzyka. Dwa piloty, by porównać głośniki wbudowane w telewizor Sony. Sony jaki model dokładnie, panie Danielu?
XH95.
XH95, czyli propozycja na rok 2020, 55-calowa, nie tania, bo 6000 kosztuje około ten telewizor, więc teoretycznie głośniki powinien mieć wyższej klasy. Kontra BOSE 700 Soundbar, cenę widzieliście, w sklepach oczywiście tych naszych polskich trochę niższe, o czym porozmawiamy na koniec. Uruchomimy dwa utwory, trochę bardziej klubowy, trochę bardziej rockowy, od razu porównamy trochę, ale też uruchomię grę na PlayStation, bo słuchajcie, to jest coś, w czym dopiero taki soundbar docenimy. Muzyka to muzyka, no wiadomo, że jak gra ładnie, to jest fajnie, tak? Na razie odpalimy Head is Underwater na soundbarze.
What can I do? What can I say? Please make it undone. What you did to me, I was so caught up when you happened to me.
Szybko przeskoczymy na telewizor.
My heart is breaking. What can I do? What can I say? Please make it undone. What you did to me? What you did?
Wrócimy do soundbara.
What you did to me? I can't believe that anyone could make me feel this way. No, I can't believe I will let you get away with this. So don't you hurt me like that. You're not excuse to come back. Heads underwater. Now don't you hurt me like that. I'm ready for your attack. Heads underwater.
Dobra, klubowego utworu starczy. Może jeszcze przeskoczymy sobie w coś rockowego.
Cofnij.
Cofnąć muszę, tak? Dobra, to cofniemy i przejdziemy do Light Drinking, bo to jest ten utwór, który zazwyczaj sprawdzamy i najpierw posłuchamy na soundbarze, potem jeszcze przez chwilę przełączymy się na telewizor. Soundbar. Przeskoczymy na telewizor. Soundbar. Wiem, że Burzyk pewnie też ze swojej perspektywy, a może nawet Burzyk bardziej ze swojej perspektywy czuje, jak przestrzenny dźwięk daje nam ten soundbar. To jest ciekawe, słuchajcie, że mamy tutaj tak naprawdę jedną listwę, ale rozmieszczono na tyle fajnie, że niektórzy nawet są się w stanie tutaj pokusić o stwierdzenie, że BOSE 700 skutecznie imituje nam system 3.1. Ja nie do końca jestem w stanie się z tym zgodzić, bo moim zdaniem żaden rozstawiony system nigdy nie zastąpi nam, a raczej żaden soundbar nie zastąpi nam rozstawionego systemu dźwięku, gdzie to można fajnie wyrównać, ale no moim zdaniem pomiędzy tym soundbarem a głośnikami wbudowanymi w tego Sony jest przepaść dźwiękowa. Nie wiem, panie Danielu, czy się ze mną zgodzisz?
Zgodzę się z Tobą, chociaż nie wiem, czy widzowie będą w stanie dobrze to wszystko usłyszeć przez nasze mikroporty, przez swoje głośniki, no ale różnica jest naprawdę ogromna.
Przede wszystkim, tak jak mówiłem na początku, przy pierwszym uruchomieniu trochę dziwnie dźwięk jest spłaszczony i wtedy możemy odnieść wrażenie, że nawet ten soundbar jest gorszy od telewizora. Ja przez chwilę w swoim Sonym nawet myślałem, że mój Sony za 1800 zł ma lepsze głośniki niż ten soundbar, no chociaż ten Sony ogólnie ma bardzo dobre głośniki, więc przepraszam, mój Samsung, tak, nie Sony, więc to było mega, mega zdziwienie. Tutaj przepaść jest olbrzymia, ale my porozmawiajmy trochę o tym, jak ten Bose w muzyce sobie radzi. Niezależnie od tego, czy to są utwory klubowe, czy to są utwory rockowe, czy może to będzie muzyka klasyczna, czy inne brzmienia, to słyszymy po pierwsze bardzo dużo dźwięków. Naprawdę, słuchajcie, jeżeli się ktoś chce zdecydować na zakup takiego sprzętu, To chociaż my oczywiście chcemy pomagać, trzeba to usłyszeć osobiście. Nawet gdzieś, nie wiem, w sklepie. Bose akurat ma to do siebie, że często umożliwia nam takie personalne odsłuchanie, jak mamy sprzęt z wyższej półki. W ogóle te marki premium umożliwiają nam coś takiego, że możemy sobie posłuchać. Przepraszam, panie Danielu, pilot od Sonego mi spadł, bo słuchajcie, no tutaj ilość dźwięków, które do nas docierają, to jest absolutna masakra, co jeszcze za chwilę usłyszycie, jak uruchomimy jakąś przykładową grę. To samo tyczy się różnych sportowych wydarzeń. No teraz wiadomo, że na trybunach nie ma kibiców, ale dobrze słychać przekleństwa gdzieś tam, jakby się Polską Ligę odpaliło, bo wszystko wyszczególnia. Jeżeli chodzi o wysokie tony i średnie tony, to jest absolutnie mistrzowska półka, bo nawet na większej głośności wokale nie będą nam przeszkadzać, będziemy słyszeć środek. Niskie tony, no słuchajcie, jak już się wszystko uruchomi, to trzeba przyznać, że jak na taką listewkę, to też ten bas jest przyjemny. To nie jest taki bas jak u Harmana Kardona, u JBL-a czy u marek, które stawiają właśnie na takie mocno siarczyste basowe brzmienia. U Bose'a ten bas jest bardziej zrównoważony, jest czysty, ale nie jest aż tak bardzo, nie wiem, głęboki. Taki bardziej chłodny jest ten bas, o tak można chyba powiedzieć. Ja tę charakterystykę lubię, sam mam głośnik Bose od dawna, SoundLink Mini i tamten bas mi się niesamowicie podoba. Tutaj też, mimo że mamy tylko jedną listewkę, no to Bose wyciągnęło z tego naprawdę bardzo sporo. A jeszcze możemy sobie przecież podłączyć tutaj, jak chcemy, dodatkowo, opcjonalnie subwoofer. No to wtedy już, jak to Bose skomentowało, gdy chcieli wysłać stolik kawowy, jakbyś potrzebował, to ci możemy dosłać, bo to jest naprawdę spora, spora skrzyneczka. No a tak w tej jednej listwie prawie 100-centymetrowej ukryte jest trochę przetworników, które zapewniają nam świetne odizolowanie średnich, niskich i wysokich tonów i ogólnie bardzo dobre brzmienie. No i też, co często jest minusem w tańszych soundbarach, jak soundbar stoi pod telewizorem, to mamy wrażenie, że dźwięk idzie z dołu. A w tym modelu czujemy, jakby ten dźwięk się po prostu rozchodził. Jak jeszcze siedzimy trochę dalej, to nie czujemy, że ten soundbar jest gdzieś nisko. Ja wyobraźcie sobie, nawet ten soundbar u siebie mam na podłodze i też nie czuję takiego, nie mam takiego wrażenia, że gdzieś absolutnie z dołu ten dźwięk gra. Nie wiem, jak to Bose zrobiło, że ten dźwięk jest tak przestrzenny, no ale im się udało. Naprawdę, bardzo ładne, czyste brzmienie. Jak ktoś jest bardziej wymagający. No ale też od razu muszę podkreślić, że sprawdzałem u siebie w salonie, który ma ponad, wow, chyba prawie 40 metrów razem z kuchnią i trochę ten dźwięk się tam za bardzo rozchodził. To jest bardziej soundbar do mniejszych pomieszczeń niż do większych przestrzeni. Ciekawe, czy zauważyliście kilka detali, które zmieniały się w tym nagraniu podczas testu, ale nie o tym, nie o tym, bo jeszcze dosłownie na koniec coś, o czym zapomniałem wspomnieć, a mianowicie o detalach muzycznych, które zmieniają się w zależności od poziomu głośności. Gdy gra cichutko, będzie bardziej słychać wysokie i średnie tony, niskie gdzieś tam nam znikną. No to jest oczywiście konsekwencja tego, że nie mamy tutaj żadnego dedykowanego głośnika niskotonowego, jakby chociażby oddzielnego subwoofera. Gdy na 70-80% będzie maksymalnie grał ten głośnik, no to wtedy na 50, od 50 do 80 powiedzmy, super słychać wypozycjonowanie wszystkich pasm. Natomiast na maksymalnej głośności też będzie nam bas znikał, ale nadal wysokie i średnie będą w porządku. Ghost of Tsushima, gra, w której najbardziej słychać różnicę pomiędzy głośnikami. Japonia, więc piękne tereny, więc tak, piękna fauna i flora i aura i wszystko co dookoła, więc już nawet w samym menu posłuchajcie.
Dużo aury.
Najpierw odpalę z telewizora. Trochę dam głośniej. No tu jakaś łąka, szum wiatru, muzyka i posłuchajcie teraz różnicę, jak odpalimy soundbar. Też damy to głośniej. Soundbar, telewizor. Telewizor, soundbar. Cały czas soundbar. Ilość szczegółów, słuchajcie, ilość dźwięków, które docierają. Ja teraz jestem nawet troszkę z boku tego głośnika, Burzyk siedzi na wprost, więc pewnie do ciebie tam dociera najwięcej tych wszelakich dźwięków, no ale mikroport też jeden. Soundbar. Słuchajcie, no słuchajcie, ile tego tu jest.
Zrób cięcie. Kataną.
Susano chronią
Podejdź do ognia, zobaczymy, czy ogień słychać.
ciała. Słychać nawet ogień. Teraz przełączymy się na chwilę na telewizor. Dźwięk jest płaski. Wielu dźwięków nie słyszymy. Ja przynajmniej tutaj nawet siedząc nie słyszę wielu dźwięków, a jest głośno dosyć. No 40 poziom to jest dosyć dużo.
To przez ustawienie, no ale mimo wszystko i tak, jakbyś dał na głośniki telewizora, to byłoby ciut inaczej, ale i tak będzie różnica.
No dobra, to jeszcze... Tak, bo Burzyk tutaj mówi o tym, że mamy oczywiście w Tsushimie opcję zmiany na soundbar i na soundbar i głośniki telewizora. Wiadomo, że tak, no trochę wtedy się podbija, ale no zobaczcie. Teraz jest na głośnikach telewizora, a przełączymy się na soundbar. I tak coś tam jakby gdzieś biegło nawet w tle wręcz.
A, to te tutaj listki.
Taka skrzydła.
A, skrzydła ptaka. No na telewizorze tego nie słychać. Teraz jest jeszcze ustawiony, <laughs> słuchajcie, tryb telewizora. Patrzcie. Soundbar. Ptak. Burzyk słusznie zauważył. Skrzydła tego ptaka słychać na soundbarze nawet. I słychać nawet, jak on lata. Zmienia się położenie dźwięku. No dla mnie to jest coś absolutnie wspaniałego. Zostańmy może przy tej Tsushimie. Odłożę te piloty, bo to już nawet nie ma co komentować. No. A zatem słuchajcie, odkładam padzika. Przyciszę trochę, bo tu naprawdę Tsushimę to sobie można ustawić jako budzik.
Człowiek jakby siedział tak, w lesie.
BOSE Soundbar 700 to jest propozycja dla, no umówmy się, bardziej wymagających użytkowników, ale i taki casual jak ja czy Burzyk, jak usłyszy coś takiego, to ciężko potem przenieść się na głośniki telewizora. No ale też z drugiej strony ciężko wyciągnąć tyle kasy z kieszeni. W tej chwili w polskich sklepach widziałem, że w popularnych elektromarketach możemy 700 dostać za 3,5 tysiąca złotych. 3,5 tysiąca złotych za listewkę soundbar to jest bardzo dużo. To jest bardzo dużo na budżet przeciętnego polskiego użytkownika konsoli, przeciętnego polskiego użytkownika telewizora i przeciętnego polskiego słuchacza. Natomiast no jeżeli ktoś stawia na sprzęty z wyższej półki, no to myślę, że zdecydowanie się nie zawiedzie, kupując ten soundbar. Wiadomo, że są tam jakieś drobne rzeczy, do których można się przyczepić. Mamy też aplikację, słuchajcie, Bose'a, która umożliwia nam konfigurację dźwięku, która umożliwia nam zarządzanie pewnymi rzeczami. No też mamy tutaj przecież AirPlay 2, więc możemy korzystać z możliwości Spotify'a, możemy korzystać z możliwości różnych innych platform muzycznych w taki sposób, jak korzystaliśmy, nie wiem, z Spotify Connect chociażby, tak, gdzie tylko się łączymy i nie musimy potem już nic kombinować. Możemy sobie ustawić ten głośnik pod siebie tam teoretycznie przy pomocy tego ustawienia. No i są, słuchajcie, jeszcze tutaj inne interesujące rzeczy, o których można wspomnieć, a mianowicie mamy tutaj obsługiwany format dźwięku Dolby Digital DTS, mamy, no to są technologie, które nic nie mówią przeciętnemu użytkownikowi, ale nic mówić nie muszą, bo ten soundbar po prostu podpinamy i się delektujemy tym wszystkim, co tutaj słychać. A jeżeli będzie nam brakowało basu, w każdej chwili możemy sobie modularny, możemy sobie skoczyć z klifu i usłyszeć jakiś tam bas przy uderzeniu, albo możemy sobie dokupić jeszcze piecyk, jak ja to mówię, czyli głośnik basowy, który wyobraźcie sobie kosztuje w okolicach 3-3,5 tysiąca złotych, czyli za około 7 tysięcy mamy już komplet. A nie, jeszcze możemy sobie dokupić satelitki modularne, żeby jeszcze trochę zrobić dźwięk bardziej przestrzenny, pewnie za parę stówek, no to już tak 7-8 tysięcy i mamy kompletny zestaw audio do domu.
Ja powiem szczerze, w przestrzenności tego głośnika, w brzmieniu z tego głośnika zakochałem się, tak jak uwielbiam dźwięk Bose. I ciężko będzie mi się z nim rozstać, nastawiając się na granie, nastawiając się też na filmy, na rozrywkę sportową, bo chociaż bardzo chwalę swoje głośniki w Samsungu, no to niestety, ale odbiegają znacznie od tego Bose'a. No ale oczywiście to jest też głośnik, który ma mega zaplecze technologiczne. Przede wszystkim multum tych złączy, jak możemy podłączyć. Technologii bezprzewodowych, przewodowych. Ech, BOSE Soundbar 700 na kanale GiT. Świetna propozycja. Może ci, Burzyk, zostawię sobie pograć trochę w Tsushima na nim. Chcesz?
Nie, już nie.
No potem będziesz musiał na zwykłe głośniki z telewizora się przesiąść.
Na słuchawkach.
Na słuchawkach grasz.
Na słuchawkach takiej ogromnej różnicy nie ma. Słuchawki mam dobre.
Nie, no tak, jak masz dobre słuchawki jeszcze tym bardziej. Ale wiecie, wiesz co jest fajne, jak się kupuje taki soundbar i jesteś graczem? Bo moim zdaniem to jest dobry soundbar naprawdę dla gracza. Że jak dasz głośniej, wczujesz się w klimat gry, to tak się zanurzasz, że przepadasz. Ja w pewnych momentach jak grałem, to w Tsushimie po prostu znikałem. Zamykałem drzwi, uruchamiałem sobie głośno. Co prawda domownicy niektórzy trochę gadali, co to za cięcia mieczem takie głośne? No ale jednak
U mnie mama zawsze mówi, że to ktoś tam szkło tłucze.
to szkło ktoś tłucze, no ale jednak no jest naprawdę mega różnica. Ech. Tylko drogo, no. Drogo. Jak to zwykle za wysoką jakość i technologię się płaci. Z wami Doman i dzisiaj Burzyk za kadrem z kolei grający w Tsushimę, ciachający mieczem powietrze. Jak każdy samuraj. Trening na sucho, a potem dopiero wir walki. No i mamy tutaj oczywiście taki panel, który umożliwia nam podłączenie, ale muszę się tutaj dostać, bo chyba, żeby to dobrze tutaj opisać wszystko. Mamy, wyobraźcie sobie tutaj możliwość podłączenia. No mamy. Widzę, nic nie widzę.
Wyglądasz, jakbyś z partnerką tańczył romantycznie, tak ją chwyciłeś, nachyliłeś się na dół. Zrób sobie zdjęcie, kurwa.
Nie.
Nie.